Uwaga! Twórca filmu nie podziela poglądów przedstawionych w nim osób. Materiał nie ma na celu propagowania skrajnych ideologii i ruchów. Film powstał wyłącznie w celach edukacyjnych i dokumentalnych. Historie przedstawione w filmie są celowo okrojone i odpowiednio ocenzurowane specjalnie pod wymagania platformy takiej jak YouTube. Co byście zrobili osobie, która krzywdzi ludzi? Bardzo młodych ludzi? Dzieci. Na samą myśl na usta ciśnie się zapewne wiele niecenzuralnych słów. Zatem co gdyby tak wziąć sprawy w swoje ręce i w ramach zemsty, tak żeby wszystkim potencjalnym przestępcom wybić kompletnie z głowy takie pomysły, złapanego obywatelsko obiektywnie złego człowieka po prostu poniżyć. Całe zatrzymanie oczywiście dodatkowo nagrać i wrzucić do internetu. Ku uciesze osób, które taki samosąd chętnie obejrzą i co więcej zapłacą, by go obejrzeć, lub co jeszcze więcej zapłacą nawet, żeby wziąć w takim show aktywny udział. Właśnie taką działalność prowadził niejaki Tesak, czyli Maksym Marcinkiewicz. I choć to właśnie na tym zdobył największą popularność, jego kontrowersyjne akcje ciągną się za nim co najmniej od wczesnych lat dziewięćdziesiątych. Także jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszam do oglądania. Jak dobrze wiecie, ten film prawdopodobnie będzie bardzo kontrowersyjny. Będzie poważny i ciekawy, ale niezmiernie kontrowersyjny. Dlatego prawdopodobnie nie będzie mógł zarabiać. Ale postarałem się zadbać o to, żeby usunąć z niego takie najbardziej spicy szczegóły, tak żeby mój kanał nie spadł z rowerka. Dlatego właśnie ten materiał nie ma żadnego finansowego sensu. Ale jeśli chcecie to zmienić, jeśli chcecie pozwolić mi mówić częściej o takich bardzo ciekawych, ale niezmiernie kontrowersyjnych tematach, PATRONITE, są różne progi wsparcia oraz na YouTube'a progi wsparcia. Możecie mnie wesprzeć wsparcia. Ja nie lubię prosić o pieniądze, ja nie lubię PATRONITE, dlatego nie mówię o tym aż tak często jak Night, Night. To nie jest proste wszystko. PATRONITE, bardzo jestem wdzięczny wszystkim, którzy mnie na, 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 ale nie tylko, no bo też jakby jesteście tutaj, subskrybujecie mnie, lajkujecie, komentujecie. Ale no jeśli zdecydowaliście się mnie wesprzeć, to też mega dzięki, nie? Także już przechodzimy do filmu, odpuszczam już to, to, to gadanie. Urodzonego ósmego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w Moskwie Maksyma Siergiejewicza Marcinkiewicza, znanego szerzej pod pseudonimem Tesak, najprościej chyba sklasyfikować jednym słowem – skinhead. Uwielbiał bójki i walkę w imię jakiegoś wyższego celu, dorabiając do tego ideologię. Od samego początku dorosłego życia angażując się politycznie w różne skrajne ruchy, zasiadając wysoko w ich hierarchii. Sam o sobie opowiadał, że pochodzi z rodziny, która ma wielonarodowe, choć przede wszystkim słowiańskie korzenie, na które składają się korzenie rosyjskie, Polskie, litewskie i białoruskie. Od młodości posiadał on bardzo ekstremistyczne poglądy i przekonania, w których wtórował mu jego ojciec. Matka nie podzielała jednak poglądów syna. Jego pseudonim pochodzi od zamiłowania do broni białej, Tesak jako Tasak. Co ciekawe, ukończył szkołę architektury i sztuki budowlanej. Jego skrajne poglądy i przekonania stworzyły bardzo ciekawy życiorys, w którym prócz typowych bujek miał na karku sprawy karne za mocniejsze pobicia, zniesławienia, rasizm, propagowanie skrajnych ideologii, czy też później nawet za morderstwa. W tym filmie raczej nie czuję się w pozycji, w której mógłbym rozkładać taką psychologiczną sylwetkę Tesaka na części pierwsze, a większość komentarzy dotyczących jego osoby pozostawiam dla siebie oraz ewentualnie dla was do skomentowania pod tym filmem. Jednak jeden wniosek chodził za mną od kiedy tylko zagłębiłem się w jego postać. Mianowicie jego późniejsze projekty, z których jest najbardziej znany, w których to łapał złych ludzi próbujących wykorzystywać nieletnich, wydają się tylko pretekstem i próbą wykonania przysługi społeczeństwu, przy okazji wyżywając swoje pragnienia siania zamętu i rozlewu krwi, z których nigdy nie udało mu się wyrosnąć. Dwie pieczenie na jednym ogniu. Brat chciał po prostu Fight Club w prawdziwym życiu. I to tyle z ogólników i innych wprowadzeń do postaci. Przejdźmy zatem do możliwie chronologicznie opisanej historii Marcinkiewicza. Młody Tesak wystąpił w materiale Telewizji Polskiej w reportażu z serii Szerokie Tory, gdzie dziennikarka Barbara Włodarczyk spędziła z typowym rosyjskim skinheadem jeden dzień z jego życia. Jest to niezmiernie ciekawy materiał, dostępny gdzieś dzisiaj na stronach T V P oraz jest jakiś jeden reupload na YouTubie. I serdecznie Was zachęcam do zapoznania się z tym materiałem, jeśli ten temat Was ciekawi, no bo mówię, to jest To jest naprawdę fascynujący film. Ale w skrócie, w tym materiale Tesak tłumaczy, że ma w sobie nienawiść do mniejszości etnicznych w Rosji i nie ma zamiaru jej kryć. Walczy z osobami, które uznaje za złe dla rosyjskiego społeczeństwa, w szczególności jeśli są te osoby innej narodowości. Spośród motywacji takiego stanu rzeczy podaje chociażby atak terrorystyczny w Moskwie, w którym zginęła jego była dziewczyna. Od tamtego momentu jego niechęć wobec obcych narodowościowo obywateli i innych mniejszości etnicznych przerodziła się w czystą, nieskrytą nienawiść. I choć obecnie sugeruje się, że te moskiewskie zamachy pod koniec lat dziewięćdziesiątych mogły być bezpośrednio spreparowane nie przez mniejszość czeczeńską, jak wcześniej przypuszczano, a przez rosyjskie służby same w sobie, żeby wytworzyć pretekst i społeczne przyzwolenie na rozpętanie drugiej wojny czeczeńskiej, a cała sprawa była też brudną grą polityczną wzmacniającą poparcie nikogo innego jak Władimira Putina, Tesak tak niewiele sobie robił z tych szczegółów. Chęć siania zamętu przez samego Tesaka była wyrażana wyjątkowo bezpośrednio i w pełni niezależnie od okoliczności. Według ustaleń serwisu Lenta kropka ru, młody Tesak, gdy był na początku swojego życia wcielony do wojska, został z niego zwolniony po tym, gdy pobił swojego azerbejdżańskiego kolegę. Właśnie z tego powodu został skierowany na dodatkowe badania psychiatryczne i potem został zwolniony ze służby. Jeśli chodzi z kolei o jego ówczesną partnerkę, Olę, jej rodzice byli przedstawieni w tym reportażu jako wysoko postawieni moskiewscy urzędnicy. Jej matka pracowała w administracji prezydenta, a jej ojciec w Federalnej Służbie Bezpieczeństwa. Można więc podejrzewać, że miał Kontakty. Co więcej, Maksym w chwili kręcenia reportażu mieszkał w moskiewskim osiedlu tuż obok rezydencji byłego prezydenta Borysa Jelcyna. Raczej nie pochodził z żadnych nizin społecznych i prawdopodobnie był dość dobrze usytuowany. Jego mama była lekarką, a ojciec prowadził własną działalność gospodarczą. Może właśnie dlatego miał zatem czas i miejsce w głowie na działania społeczno-polityczne od najmłodszych lat. W materiale T V P młody Maksym wielokrotnie przechwala się bójkami i akcjami, których był głównym prowodyrem. Na koniec materiału poznajemy też tajemnicę skrajnej organizacji Ludowej Partii Narodowej, której był członkiem, i jest to wszystko tak mocne, że nie mogę wam o tym wprost opowiedzieć, więc sami zobaczcie ten materiał. Polecam. Padają tam jednak bardzo ciekawe słowa chociażby o demokracji, która według przedstawicieli partii jest możliwa tylko tam, gdzie rosną banany. A na północy, w Rosji, oczywiście nie ma tej demokracji, ale co więcej, jest ona po prostu niemożliwa do wprowadzenia z powodu odwiecznej walki o przetrwanie. Krótko po byciu członkiem L P N-u Tesak stworzył własną organizację, Format osiemnaście, która zrzeszała przede wszystkim jego kolegów skinheadów. A kluczowa liczba osiemnaście w nazwie tej organizacji to bezpośrednie odwołanie do inicjałów pewnego austriackiego malarza. Członkowie organizacji nie kryli swojej nienawiści do mniejszości w Rosji. Atakowali azjatyckich, bezdomnych, pracujących migrantów i filmowali te działania, następnie publikując je w internecie. Tesak w tamtym czasie był również współautorem wielu skrajnych, choć rzekomo inscenizowanych filmów prezentujących bardzo złe rzeczy robione bezbronnym ludziom. Na jednym z takich filmów członkowie Formatu osiemnaście zajmowali się tadżyckim handlarzem złych substancji. Według Komitetu Śledczego Rosji nie wszystkie z tych filmów były inscenizowane, a pokazane w nich poszczególne drastyczne akcje rzeczywiście miały miejsce, co skutkuje już faktyczną odpowiedzialnością karną. Końcowo we wrześniu dwa tysiące dziesiątego rosyjski sąd wydał zakaz działalności Formatu osiemnaście ze względu na ekstremizm. Tesak zatem nie tylko nie pierdolił się w tańcu, on po prostu robił praktycznie wszystkie skrajne rzeczy. Łamał każde dyskryminacyjne prawo, a takie prawo istnieje nawet w takim kraju jak Rosja. Kodeks karny Federacji Rosyjskiej dokładnie wyjaśnia odpowiedzialność i konsekwencje za dyskryminację oraz za działalność ekstremistyczną w swoim artykule dwieście osiemdziesiąt dwa. Jednak Tesak miał to za nic. Działał dalej i wręcz niczego się nie bał. A powinien. dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące siódmego roku Marcinkiewicz wraz z kolegami odwiedzili moskiewski klub Bilingua, w którym często toczyły się debaty polityczne. Właśnie wtedy miał miejsce jeden z takich paneli zorganizowanych przez nikogo innego jak przez rosyjskiego opozycjonistę Aleksieja Nawalnego, gdzie dyskutowali między innymi dziennikarze Julia Latynina i Maksym Kononenko. Marcinkiewicz zapytał ich zatem, czy zgadzają się ze stwierdzeniem, że dla pomyślnego rozwoju Rosji konieczne jest wybicie wszystkich liberałów, po czym wraz z towarzyszami zaczęli skandować na pozdrowienie, kontynuując swoje zachowanie przez kilka minut. To podchodzi rzecz jasna pod propagowanie skrajnych ideologii i pod propagowanie ekstremizmu, co w Rosji jest surowo zabronione i jak później udowodniono, dość sprawnie jest to prawo egzekwowane. Po tej sytuacji Nawalny i inni organizatorzy napisali nawet specjalne pismo do rosyjskiej prokuratury. Za swoje przewinienia drugiego Lipca dwa tysiące siódmego roku Tesak został aresztowany po zasadzce przygotowanej na niego i jego współpracowników w siłowni, na której często trenował wraz z kolegami. osiemnastego lutego rok później Tesak był już skazany na trzy lata pozbawienia wolności właśnie z artykułu dwieście osiemdziesiąt dwa o dyskryminacji i ekstremizmie. Krytycy sugerowali, że sprawa prowadzona była w niejasnych warunkach z przymrużeniem oczu na działalność Tesaka, a wyrok, który owy otrzymał, szczególnie biorąc pod uwagę jego wcześniejszą działalność i drobniejsze problemy z prawem, był wyjątkowo łagodny. Jego druga sprawa karna miała miejsce w roku dwa tysiące dziewiątym i dotyczyła ona przede wszystkim pewnego filmu, na którym rzekomo inscenizowane były bardzo złe rzeczy robione fikcyjnemu tadżyckiemu handlarzowi złych substancji. Za tę inscenizację właśnie Tesak dostał ponownie wyrok trzech lat więzienia za nawoływanie do nienawiści lub wrogości ze względu na narodowość lub przynależność wyznaniową, czyli ponownie za artykuł dwieście osiemdziesiąt dwa rosyjskiego kodeksu karnego. Sam Marcinkiewicz w taki sposób wypowiadał się o sprawie. Myślę, że dadzą pięć lat, bo handlarze złych substancji są, jak rozumiem, grupą społecznie chronioną przez naszą konstytucję. W zasadzie oczywiście szanuję decyzję naszego sądu i najwyraźniej będę musiał przeprosić handlarzy złych substancji. Bardzo się cieszę, że nigdzie nie wypowiadałem się przeciwko innym złym ludziom krzywdzącym dzieci, bo wtedy, jak sądzę, otrzymałbym kolejny artykuł i to być może poważniejszy. Podejrzewam, że inni źli ludzie krzywdzący dzieci stanowią jeszcze bardziej chronioną grupę społeczną. W dniu trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziesiątego Marcinkiewicz został końcowo zwolniony z aresztu. Półtora roku po zwolnieniu próbował nawet kandydować do Rady Koordynacyjnej rosyjskiej opozycji. Został nawet zarejestrowany jako uczestnik wyborów, ale zdyskwalifikowano go ze względu na jego skrajne poglądy i niewystarczającą opozycję. Po tym, gdy Format osiemnaście został w praktyce zamknięty przez rosyjskie służby, a Tesak potułał się swoje po sądach i wreszcie był tę krótką chwilę na wolności, Marcinkiewicz postanowił założyć kolejny ruch, tym razem nazywając go Restrukt. Tuż po tym, gdy napisał książkę o tej samej nazwie. I możecie raczej domyślać się, co się znajdowało w takiej książce. To było swoiste manifesto. I to właśnie pod skrzydłami tego ruchu powstały najgłośniejsze projekty Maksyma Marcinkiewicza. To z pomocą ruchu Restrukt powstało legendarne Okupuj bardzo złych ludzi krzywdzących dzieci, czy Okupuj bardzo złych ludzi sprzedających złe substancje. To projekty, w ramach których powstawały całe serie filmów, na których Tesak wraz z kolegami spotykał się ze zwabionymi złoczyńcami i tak naprawdę to się nad nimi znęcał. A całość później można było zobaczyć za pośrednictwem szeregu różnych stron internetowych. Celem projektu było wyszukanie złych ludzi za pośrednictwem sieci społecznościowych za pomocą przynęty i prowadzenie z nimi tak zwanych rozmów zapobiegawczych. Marcinkiewicz nazywał takie zajęcia safari i za opłatą można było do nich dołączyć. Generalnie, choć idea całej akcji może wydawać się słuszna i trochę przypomina hardkorową wersję naszego polskiego E C P U, to tak naprawdę dzieci wydają się tylko pretekstem do Bicia gejów, bo dla Tesaka i spółki różnica między homoseksualistami a osobami wykorzystującymi dzieci była wyjątkowo rozmyta. Co więcej, czasem ofiary osiągnęły już nawet wiek zgody, więc z punktu widzenia prawa problemu trochę nie było. A według rosyjskich służb niektóre korespondencje tłumaczące radykalne akcje danych oprawców mogły być wprost sfałszowane i złapani przez Tesaka dorośli mieli spotkać się nawet z pełnoletnimi osobami w celach kompletnie nieseksualnych. Mimo tego wszystkiego akcje Tesaka z tej serii wydawały się mieć bardzo spore poparcie społeczne. Seria bardzo szybko doczekała się też naśladowców w innych krajach. Co dość ciekawe i warte zauważenia to, że jednym ze współpracowników Marcinkiewicza w ruchu Restrukt był niejaki Roman Żelaznow, zwany Zukel, który w dwa tysiące czternastym wyjechał osobiście na Ukrainę w celu wstąpienia do tamtejszych sił zbrojnych. Zukel brał w taki sposób czynny udział w konflikcie w Donbasie po stronie ukraińskiej. Tesak uznał tę działalność za zdradę, gdyż ruch Restrukt z jego punktu widzenia powinien być mimo wszystko apolityczny, a tymczasem Zukel aktywnie zachęcał ich członków do wyjazdów na proukraińskie wiece w Rosji. Wobec tego zamieszania w Rosji szybko wszczęto sprawę karną przeciwko Zukelowi. Spośród wielu innych ciekawostek z działalności Tesaka w czasach działania Restrukt w oczy rzuca się chociażby sytuacja z sierpnia dwa tysiące trzynastego. Wtedy właśnie przed programem telewizyjnym na żywo Tesak spotkał pisarza Edwarda Bagirowa, który otwarcie poparł Putina w wyborach odbywających się w Rosji rok przed ich spotkaniem. Marcinkiewicz go tam wielokrotnie przytulał i stwierdził, że najlepiej będzie go pocałować w jego słodką główkę. Tak naprawdę to nie, było wręcz odwrotnie, ale <laughs> YouTube mnie zabije, jak wam powiem, co mu zrobił. Powiedzmy, że Tesakowi bardzo nie podobały się różne wręcz rusofobiczne wypowiedzi i teksty Bagirowa, w tym wpisy Bagirowa na Twitterze o nim samym, o Tesaku, które były wyjątkowo negatywne. Cała akcja została oczywiście nagrana i udostępniona w internecie.
Ой, конечно. Подожди, ты же боец. Ты что, мне заявление напишешь?
Ciekawostką jest, że Tesak po drodze, z tego co rozumiem, próbował też zrobić swoistą piramidę finansową, w którą próbował wciągnąć swoich kolegów po fachu innych skinheadów. Projekt ten nazywał się Tesak Money i Marcinkiewicz współtworzył go wraz ze swoim zwolennikiem Filipem Razińskim, który prywatnie pisał tak właściwie silniki do gier w kasynach online. Jednak gdy Tesak potem znowu miał kolejne problemy z prawem, do których za chwilę przejdziemy, Raziński czym prędzej zebrał resztę pieniędzy od członków ruchu Restrukt inwestujących w Tesak Money i wyjechał na stałe do Izraela. I tyle go widzieli. Znalazłem nawet amatorski film promujący tę inicjatywę. No więc nie zgadniecie, co się stało później. Przeciwko Tesakowi wszczęto kolejne postępowania karne. Bo okazało się, że fanatyczna książka rewolucyjna Restrukt rzeczywiście jest fanatyczna i rewolucyjna. Sama książka została zatem uznana przez państwo rosyjskie za wyjątkowo ekstremistyczną i czym prędzej wszystkie księgarnie musiały się jej pozbyć. I w związku z tym, że zarówno przeciwko samemu Tesakowi, jak i przeciwko jego współpracownikom były prowadzone liczne postępowania karne, ruch ogłosił samorozwiązanie.
A sam Tesak? Tesak mimo wszystko postanawiał nie zwalniać tempa. W tak zwanym międzyczasie w jednym z odcinków jego serii Okupuj bardzo złych ludzi krzywdzących dzieci w dwa tysiące trzynastym Tesak z chłopakami złapali bardzo charakterystycznego Ancymona. Był to bardzo wpływowy rzezimieszek. Podszywając się pod nieletniego, zwabili niejakiego Andrieja Kaminowa, aby przyszedł na spotkanie z dzieckiem. I choć sam złapany na gorącym uczynku zapewniał, że chciał tylko dać niedoszłej ofiarze nauczkę, Tesak i spółka nie mogli uwierzyć, że ten koleś to wysoko postawiony funkcjonariusz Rosyjskiej Federalnej Służby Komorniczej. trzydziestoośmioletni Kaminow od czerwca dwa tysiące dwunastego roku pełni funkcję zastępcy szefa Wydziału Obwodu Moskiewskiego. Posiada szereg odznaczeń za zasługi, między innymi medale za służbę drugiego i trzeciego stopnia oraz dyplom honorowy Federalnej Służby Komorniczej. Gdy to nagranie zostało opublikowane w internecie, Kaminow czym prędzej złożył rzecz jasna rezygnację. Ale ten przypadek pokazał, po jak cienkim lodzie stąpał przez cały czas Tesak. Może Kaminow nie był taką jakąś nie wiadomo jaką grubą rybą, ale to już tykanie osób, które mają swoje wpływy i kontakty. A kontakty i wpływy w takim kraju jak Rosja to klucz do sukcesu. I choć sam Kaminow nie tylko zrezygnował ze swojego stanowiska, a z tego co zrozumiałem nawet później był sądzony za to, co próbował zrobić, to maszyna przeciwko Tesakowi poszła już w ruch. A Tesak wraz z kolegami załazili za skórę coraz bardziej to wpływowym osobom. Zdaje się, że tak właściwie załazili za skórę samej Federacji Rosyjskiej. A kto załazi za skórę samej Federacji Rosyjskiej na terenie samej Rosji, ten raczej nie wygrywa. Szczególnie jeśli Rosja to nie jedyny kraj, który prowadził przeciwko niemu sprawę karną. W lutym dwa tysiące trzynastego roku Tesak zjawił się w Białorusi, by przejść laserową korekcję wzroku. Okulary, które nosił na nowszych filmach, nie były bowiem dla niepoznaki i zmylenia przeciwników. Marcinkiewicz miał problemy ze wzrokiem, mając wadę dochodzącą do minus siedmiu dioptrii. Nim jednak zdążył rozpocząć leczenie, na miejscu w Mińsku czekali na niego kibice klubu Partizan, którzy uważają się za część ruchu antyfaszystowskiego. Zatem pomiędzy nimi a grupą Tesaka doszło do poważnej bójki. Według niektórych doniesień antyfaszyści podążali za taksówką, którą Tesak i jego współpracownicy przybyli do kliniki. Konflikt rozpoczął się na samym dziedzińcu centrum medycznego. W ciągu kilku minut lokalny oddział policji przybył do bram kliniki i przerwał walkę. Tesakowi zostały zatem postawione zarzuty chuligaństwa, w szczególności naruszenie części trzeciej artykułu trzysta trzydziestego dziewiątego Białoruskiego Kodeksu Karnego. Jeśli sąd uznałby go za winnego, groziła mu kara od trzech do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Jednak sprawa szybko się zakończyła. piątego marca dwa tysiące trzynastego Marcinkiewiczowi pozwolono opuścić Białoruś, a szesnastego kwietnia tego samego roku sprawa przeciwko niemu została ostatecznie zamknięta. Jednak to w ogóle nie był koniec jego problemów. W listopadzie dwa tysiące trzynastego Nikt inny jak sam Tesak pojawił się nawet na ukraińskim Euromajdanie, gdzie wypowiadał się o aktualnej, eskalującej sytuacji. Uważał wówczas, że Ukraina powinna pozostać niezależna od Rosji i że generalnie gdyby takie protesty miały miejsce w samej Rosji, skończyłoby się to tłumieniem protestów i wywożeniem uczestników autokarami do kolonii karnych. Równocześnie jednak w innych vlogach Tesak opowiadał się przeciwko integracji Ukrainy z Unią Europejską. Jak zatem widać, nic nie jest czarno-białe. I tutaj pojawia się trzecia rosyjska sprawa karna, która była niczym przedostatni gwóźdź do trumny. Tuż po powrocie z Ukrainy w grudniu Tesak znowu został aresztowany pod zarzutami ekstremizmu, nawoływania do nienawiści i wrogości oraz poniżania godności ludzkiej przy użyciu przemocy. W międzyczasie na jego kanale YouTube pojawiły się trzy filmy. W jednym z tych filmów, w jego subiektywnej recenzji filmu Stalingrad, według biegłych miał on wykazać się brakiem szacunku wobec weteranów ważnej w Rosji Wielkiej Wojny Ojczyźnianej. Miał on też wyciągać tam szereg niewłaściwych wniosków, jakkolwiek absurdalnie to nie brzmi. W dochodzeniu sprawdzano także materiały Tesaka z serii Okupuj bardzo złych ludzi krzywdzących dzieci. Sam Marcinkiewicz twierdził potem, że ta trzecia sprawa była wynikiem lobby osób krzywdzących dzieci, a główną motywacją miała być zemsta. Przede wszystkim Tesak bardzo zaznaczał związek między sprawą a jego przyłapaniem na gorącym uczynku wcześniej wspomnianego przeze mnie urzędnika rosyjskiej służby komorniczej Andrieja Kaminowa. Co ciekawe, Tesak podczas trwania sprawy w trosce o swoje bezpieczeństwo uciekł przez Ukrainę i Białoruś na Kubę, gdzie według doniesień mediów planował pozostać i wciąż publikować stamtąd swoje nagrania. Jednak w dniu siedemnastego stycznia dwa tysiące czternastego roku został zatrzymany przez kubańskie służby i dwudziestego siódmego stycznia był już wydalony z Kuby za naruszenie ich imigracyjnego prawa, więc wówczas został wysłany do Rosji w kajdankach. W wakacje tamtego roku w Moskwie aktywnie trwały już rozprawy w sprawie. Marcinkiewicz był przede wszystkim oskarżony o podżeganie do nienawiści etnicznej. Zgodnie z oficjalnym aktem oskarżenia Tesak zamieścił w serwisie społecznościowym VKontakte trzy filmy o treści ekstremistycznej od czternastego września do czternastego października dwa tysiące trzynastego roku, recenzję filmów Stalingrad i Okolo Futbola oraz film Rzuć Klin, które miały zawierać groźby psychologiczne. Sąd przychylił się zatem do wniosku prokuratury już piętnastego sierpnia, skazując Marcinkiewicza na pięć lat więzienia w kolonii o zaostrzonym rygorze. A jedenastego listopada tego samego roku Sąd Miejski w Moskwie po rozpatrzeniu skargi skazanego obniżył karę do dwóch lat i dziesięciu miesięcy pozbawienia wolności. Jednak to wcale nie był koniec, to nie wszystko. Bo w dwa tysiące piętnastym rozpoczęła się kolejna, czwarta sprawa karna przeciwko Tesakowi w Rosji. I tak osiemnastego marca tego roku został on oskarżony o starszą sprawę o rozbój i chuligaństwo. Uznano go winnym za ataki na obywateli, spośród których jeden z poszkodowanych miał rzekomo umrzeć. Prokurator żądał kary jedenastu lat i sześciu miesięcy więzienia w kolonii o zaostrzonym rygorze. Sędzia częściowo przychylił się do wniosku prokuratury, skazując Marcinkiewicza na dziesięć lat pozbawienia wolności w dniu dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące siedemnastego.
Jak wynika z innych dokumentów sądowych, jeden ze wspólników Tesaka również dostał wyrok dziesięciu lat. Pozostali zaangażowani po trzy do pięciu lat. I choć wyrok ten był poddawany apelacji, końcowo ostał się bez zmian. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Tesak przebywał w podwójnej celi w rosyjskim więzieniu federalnym SIZO jeden, Matroskaja Tishina. Oto co Tesak napisał swoim fanom w mediach społecznościowych przed pobytem w więzieniu. Witajcie moi mali ekstremalni miłośnicy. Niedługo pójdę do więzienia. Za miesiąc do półtorej miesiąca moskiewski sąd rozpatrzy apelację i odbędę karę więzienia za homofobię. A gołębie latają nad naszą okolicą. Ale oto co przyszło mi do głowy. Ktoś bardzo wpływowy i bardzo różowy kazał mnie uwięzić i plując w oczy całemu krajowi, Centrum Przeciwdziałania Ekstremizmowi, Interpol, Komitet Śledczy, prokuratura i sąd wykonali polecenia. Wyeliminowanie osoby w tym systemie nie jest kosztowne. Pamiętam na przykład Maksyma Bazylewa, pseudonim Adolf, który w więzieniu na Pietrowce popełnił samobójstwo. Dlatego teraz z całą odpowiedzialnością oświadczam, że moja walka się nie skończyła. W żadnym wypadku nie zrobię sobie krzywdy. Jeśli nagle w więzieniu przejściowym zrobię sobie krzywdę, to ktoś mi w tym pomógł. Nie mam niewydolności serca ani innych chorób. Mówię to na wszelki wypadek. Wkurzyłem się na tych wszystkich szkodników, pomocników oraz wszystkich, którzy zainicjowali i prowadzili moją sprawę karną. W internecie krąży też nagranie z jednego z procesów Tesaka, w którym pokazuje on jakieś charakterystyczne znaki ręką. I tak pojawiła się plotka, że komunikuje on do kamery w języku migowym słowa, że jeśli cokolwiek mu się stanie, to nie będzie to jego działanie i że nie ma zamiaru robić sobie krzywdy. Jednak nie byłem w stanie tego zweryfikować i równie dobrze mogą to być jakieś znaki rosyjskich gangusów. Co do samego Tesaka w więzieniu, to ciężko przyznać, czy to pobyt w tym więzieniu go tak zmienił, czy jego sytuacja zmusiła go do pewnej korekty poglądów. W każdym razie w jego wielu listach wysyłanych do jego rodziny, znajomych i też do jego fanów, publikowanych często w serwisach społecznościowych jak VKontakte, pisał wielokrotnie, że jego poglądy ewoluowały. Tesak stał się libertarianinem. Uznał końcowo, że to nie przemoc, a jedynie uczciwa konkurencja może walczyć na przykład ze złymi ludźmi sprzedającymi złe substancje. Pisał także, że otwarcie wspiera Libertariańską Partię Rosji. W ekonomii coraz częściej dochodzę do wniosku, że im mniej państwo ingeruje w regulacje, kontrolę, wsparcie, uczestnictwo i w inne brudne chwyty, tym lepiej. Przyjmijmy racjonalne, skuteczne i sprawiedliwe prawo, a następnie zapewnijmy jego przestrzeganie. W ręce prywatne powinno zostać oddane wszystko, co się da. Z kolei po przeczytaniu książki Aleksandra Sołżenicyna Archipelag Gułag, Tesak zauważył okropności reżimów leninowsko-stalinowskich. Po dwudziestu stronach poczułem się zawstydzony, że tak długo jej nie czytałem. Nie sposób się oderwać. Gdybym przeczytał Gułag przed napisaniem Restruktu, nawet bym nie zaczął go pisać. Końcowo Tesak nie zmienił w pełni swoich ekstremalnych poglądów, ale nieco je złagodził. Ciężko też powiedzieć, na ile rzeczywiście uważał to, o czym pisał, a na ile to był taki teatrzyk dla służby więziennej i innych osób, które mu groziły. Tak naprawdę to do końca nie mamy pewności, czy to w ogóle on pisał te listy, bo końcowo Tesak nie zdążył się bardziej zresocjalizować. W końcu gdzieś tam czekała na niego ostateczna kara, której nie sposób już było cofnąć.
W dniu szesnastego września dwa tysiące dwudziestego roku Maksima Siergiejewicza Marcinkiewicza, pseudonim Tesak, znaleziono martwego w jego celi w areszcie śledczym w Czelabińsku. Według oficjalnych danych zamachu na swoje życie Tesak miał dokonać sam. Znaleziono przy nim list pożegnalny, w którym przepraszał on służbę więzienną za niedogodności oraz prosił, żeby przekazać poszczególne rzeczy oraz drugi prywatny list do jego konkubiny. Szanowna administracjo więzienna, przepraszam za spowodowane przeze mnie niedogodności. Mam do was ostateczną, ogromną prośbę. Wyślijcie mój list na ten adres. Oto numer. Jekaterina Rusłanowa Elisewa. To moja konkubina. Mieszka w Jekaterinburgu. Proszę o przekazanie jej książki Protekcjonizm i komunizm oraz o przekazanie czarnego pamiętnika. Pozbądźcie się wszystkich innych rzeczy. piętnastego września dwa tysiące dwudziestego, Marcinkiewicz. Później odkryto też tą drugą notatkę, prawdopodobnie zaadresowaną bardziej do jego partnerki. Udało mi się, ale umieranie wcale nie jest takie straszne. Kocham cię. Twój Maksym. piętnastego września dwa tysiące dwudziestego. Co ciekawe, w artykule o sprawie serwis Daily Mail cytował eksperta od pisma ręcznego, który stwierdził, że jedna z tych notatek została napisana przez kobietę. I takich wątpliwości dotyczących jego rzeczywistego motywu, tudzież samych wydarzeń, jest znacznie więcej. Rzecz jasna, cała obrona, rodzina i zwolennicy wersji o jego wycofaniu się z tego świata samemu nie wierzą. Prócz tego, że Tesak kilka razy przed pójściem do więzienia zaznaczał, że nie ma zamiaru umierać, nigdzie się z tego świata nie wybiera i jest zdrowy, to jeszcze w maju dwudziestego pierwszego roku, rok po jego rzekomym odejściu, miał zostać zwolniony z więzienia, jednak tego wyjścia się nie doczekał. Wszystko wynikało z faktu, że po drodze jego wymiar kary, według zeznań rodziny, miał zostać skrócony z dziesięciu do ośmiu lat. I nagle osiem miesięcy przed wyjściem miał postanowić to skończyć? Według rosyjskiego opozycjonisty Lewkowicza przez większość dwa tysiące dwudziestego roku zarówno krewni, jak i prawnicy Tesaka nie mogli się z nim w ogóle skontaktować. Sam prawnik Marcinkiewicza, Iwan Siewierowicz, oświadczył, że odmawiano mu kontaktu z klientem. Lista zbiegów okoliczności i dziwnych wydarzeń jednak się wydłuża, bo w dniu jego odejścia monitoring akurat wziął i się popsuł. No kto by pomyślał. Inny prawnik Marcinkiewicza, Aleksiej Mikalik, w dzień tych wydarzeń, szesnastego września, oświadczył, że tydzień wcześniej, dziewiątego września, udało mu się spotkać z Marcinkiewiczem. To właśnie wtedy Tesak zwierzał się mu, że przez ostatnie trzy miesiące miał być bity i torturowany. Zmuszany w taki sposób do podpisania zeznań, w których przyznawał się do morderstw, które miały miejsce w Moskwie w latach dziewięćdziesiątych. Co więcej, siedemnastego września przedstawiciel Rosyjskiego Komitetu Śledczego poinformował, że na krótko przed odejściem Marcinkiewicz miał przyznać się do podwójnego morderstwa popełnionego w dwa tysiące siódmym roku, co potem zostało potwierdzone nagraniami wideo ujawnionymi w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, gdzie Tesak rzeczywiście przyznaje się do tych zbrodni. Zeznania zmarłego nie poszły jednak na marne, zostały dołączone do śledztwa w sprawie przeciwko grupie byłych współpracowników Marcinkiewicza. No i tutaj robi się jeszcze grubiej, bo w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku okazało się, że znaleziono też kolejny, trzeci list rzekomo pisany przez samego Tesaka. No i tym razem no, to mógł rzeczywiście być jego list. Podczas badania zwłok w jego jamie ustnej znaleziono kolejny list pożegnalny, owinięty w plastikowy materiał, który to list był napisany przez samego Marcinkiewicza. Z treści tego listu wynikało, że nie popełnił on morderstw, do których się przyznał, wydając w taki sposób siebie, ale że zniesławił także inne osoby wskazane w jego zeznaniach. Tak można było przeczytać w cytowanym przez jego adwokata tekście postanowienia o odmowie wszczęcia postępowania karnego w sprawie jego śmierci. Bo zrozumiale prawnicy i rodzina Tesaka byli oburzeni i żądali natychmiastowego wszczęcia dochodzenia w sprawie tak naprawdę morderstwa samego Tesaka. Nieścisłości w tej sprawie jest rzecz jasna więcej, ale no nie mogę wchodzić w jakieś głębsze szczegóły, bo to jest YouTube, a nie LiveLeak. Ale w skrócie jeszcze więcej niezależnych ekspertów ma jeszcze więcej dowodów i przesłanek idących bardziej w tę stronę, że Tesak nie mógł dokonać tego zamachu na swoje życie samemu. A rosyjskie służby mają to w nosie i nabierają wody w usta. Tesak niewątpliwie był bardzo specyficzną i głośną postacią, szczególnie na wschodzie Europy. I chyba tylko tyle mogę o nim powiedzieć, bez rozpętywania wielkiej wojny w komentarzach i w internecie. Także mam nadzieję, że ten film was zainteresował. Trzymajcie się, dziękuję bardzo.